Czasami czuję, jakby w moim sercu też padał, jakby całe życie bieg, bieg i nie stawał. Może padnę na zawał, albo przećwam się fetą. Może spadnę ze skarpy rozpędzoną korwetą. Czasem mam serce, sercu przeciąg wiesz, muszę przewietrzyć. Zapach, który został z kilku ostatnich dziewczyn. Czuję w sercu teksty, te czuję te bity, w tym jednym małym sercu wielka miłość do muzyki. Czuję, że to usłyszysz i czujesz moje emocje. Czuję, że przez tą wenę znowu zarwę dzisiaj nockę. Mogę pierdolić dolić pościel, tak się nie wysypiam. Nie wiem, czy przez bezsenność. Czy moje tempo życia? Widzę światło księżyca, mam jego pełnię wokół. Dostreślona postać wśród fałszywych proroków. Stoję na dachu bloku, jakby na świata życie, Tylko nie mogę skoczyć, czuję, że kocham życie. Oczy to na bicie, tak jak i ja to czuję. Oczy swoje głowie, jak ci do niej rapuje. Podczy kryształową górę, po tym o ziemię. Popatrz że zbite szkło, życie to przeznaczenie. Oczy to na bicie, tak jak i ja to czuję. Oczy swoje głowie, jak ci do niej rapuję. Pod...